Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam Was dzisiaj do przygotowania kolejnego chłodniku z botwinki, ale tym razem nie tego mojego ulubionego, tylko takiego już bardziej klasycznego, tradycyjnego chłodniku litewskiego z dodatkiem gotowanych ziemniaków. Dajcie mi znać, który z tych chłodników udało Wam się wypróbować na niego przepis. Dajcie mi znać, czy może wolicie jakieś inne smaki chłodników. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Ja tymczasem powiem Wam, że chyba bardziej jednak smakuje mi ten mój chłodnik z botwinki z dodatkiem selera naciowego. Dzięki serdeczne za uwagę. Zobaczmy, jak przygotować taki chłodnik.
Żeby przygotować chłodnik litewski, trzeba wszystkie składniki umieścić w blenderze i je zmiksować. Zaczynam od botwinki. Zarówno korzenie, które wcześniej miały poobcinane wąsiki, jak i łodyżki z listkami dokładnie umyte i ususzone, umieszczam w blenderze razem z koprem, bez tych grubszych części łodyżek, z ogórkiem przekrojonym na pół i miksuję. Miksuję dlatego najpierw tą pierwszą partię, że mój blender jest dosyć słaby i nie zmiksuję wszystkiego naraz. Potem można dodać resztę składników, czyli ugotowane na twardo i ostudzone jajko, schłodzony jogurt naturalny albo kefir lub zsiadłe mleko, ugotowane ziemniaki i opcjonalnie rzodkiewkę. Zmiksowaną całość według własnego gustu trzeba doprawić solą i pieprzem. Można też jeszcze raz ją schłodzić do pożądanej niskiej temperatury. Dzięki Wam za uwagę, życzę smacznego i zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.